Siemanko, <clears throat> Wędkarski z tej strony. I czekajcie, idę coś zobaczyć, jest tu jakiś znak. A, zakaz kąpieli. Słuchajcie, jest dzisiaj nietypowe miejsce. Ja pierdykam, ile komarów, nie wiem, czy wy to będziecie widzieli. Wątpię. Jesteśmy w nietypowym miejscu, <clears throat> bo wczoraj, dzisiaj w sumie miałem przyjechać na kanałek żerański i coś tam sobie połowić, pobawić się. O, patrzcie, kukurydza jest czerwona. I już wam mówię, o co chodzi. Pomyślałem sobie, pojadę sobie na kanałek żerański. Mam możliwość transportowania się autem, także mówię, ponagrywam jakieś odcineczki, bo jestem w trakcie poszukiwania pracy. No i co? Mówię, to pojadę na ten kanałek żerański. Nagram wam coś. Czekajcie tak. O, nagram wam coś. Żeby może wyjdzie jakiś fajny materiał, może uda się coś fajnego złapać. Ale wszedłem sobie na łowiska PZW, no bo wiadomo, mieszkam w Mazowieckim i mnie tak zastanawiało, kurde, no nie ma żadnych jezior w tym Mazowieckim PZW, takich wiecie, no żeby człowiek sobie mógł jakieś fajne rybki połowić. No wiadomo, jak to jest na jeziorze. Na jeziorze macie większą pewność, bo te ryby są skupione w jednym miejscu, na jakichś rzekach, na kanałkach. Ta woda płynie, także no może być różnie. Dlatego wszedłem sobie właśnie na jeziorka. No i mi wyskoczyło mi tam kilka jeziorek, w czym wyskoczyło mi właśnie jezioro Góra, na którym się dzisiaj znajdujemy. To jest jakiś tam, to jest obok zamku jakiegoś, tutaj to jest jakieś tam właśnie miejsce, gdzie można też sobie pozwiedzać, no ale ja nie przyjechałem zwiedzać. Także no, ale znalazłem, no mam nadzieję, że fajne miejsce. Sprawdzałem, jakie ryby tutaj pływały. Ogólnie tutaj łowisko było, bo dawno nie widziałem informacji na temat tego łowiska. Ale pływa podobno tutaj karp, amur, lin. Karp tutaj podobno pływa karp, także no będziemy dzisiaj próbowali. Będę łowił na białego i na czerwonego robaka. Chciałbym złapać lina.
No ale nic, zobaczymy, tak? Chciałbym właśnie, jak znalazłem, bo znalazłem już wszystkie te jeziorka, dlatego chciałbym po prostu je przetestować, tak? Zrobić wam taki test dla osób na pewno mieszkających w województwie mazowieckim, tak jak ja. Chciałbym zrobić taki test i znaleźć najlepsze takie łowisko, kanałek, jeziorko, no co to będzie, tam po prostu gdzie będą najlepiej ryby brały. No i tyle na razie, co? Dopiero przyjechałem, tak jak widzicie, wbijam sobie o stojaki, będziemy łowili na grunt, a później może się pobawię coś z spławikiem. Naprawdę, to jest takie wyodrębnione miejsce. Tam z tyłu jest łąka, tam za jeziorem jest łąka. No i tyle. Zaraz wszystko wypakuję, rozmieszam zanętkę, zarzucę i sobie pogadamy, bo kilka mamy kwestii do obgadania. No i tyle. No zaraz się widzimy. Szybko się rozpakuję i zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, wędki już mamy rozstawione. O, takie wędeczki. Wiem, czego na pewno nie wziąłem. Dzwonków. I to mnie boli. Będę musiał się cały czas patrzeć na wędki, no ale nic. Patrzcie. Tak zanęta wygląda. O. Elegancja Francja. To jest truskawka. Już wam dokładnie mówię, o co chodzi. O, tak to wygląda. Ładnie pachnie. Wszystko fajnie. Kurde, jestem zły, że tych dzwonków nie wziąłem, no. Się człowiek zapatrzy czy coś i dupa. Taki przed chwilą tutaj się szczupak rzucił. Tu. No ale zobaczymy. No może jeszcze coś porzucam na spinning też. No ale na razie się nastawiam. No najbardziej do tego karpia bym chciał złapać. Jak ja się dowiedziałem, że tutaj karp jest, no to się mega podjarałem i dlatego chciałem tutaj zajechać już dzisiaj. No i zobaczymy. Takie dojścia są średnie z tego co widzę. Sami możecie zobaczyć. Widzicie, tutaj jest dużo tej rzęsy. No ale nic, mam nadzieję, że przy ściąganiu to nie będzie problemu. Z tą jest łatwiej, bo ona, z tą drugą jest łatwiej, bo ona jest rzucona na wprost i ona jest na czerwonego robaka, a ta druga jest na białego. I tak jak widzicie, czekajcie, zejdę, wam pokażę. O, tak jak widzicie tą kukurydzę, no to ja podniosłem 3-4 kukurydzki i zarzuciłem też właśnie z białym robakiem na kukurydzę. Cholera wie. Może się okazać, że to będzie to.
Dlatego zobaczymy. Wędki napięte. Wszystko fajnie jest. No i co? I czekamy na brania. Co? Zapraszam serdecznie tych, co nie widzieli filmu z Mazur. To jest taki, no, to nie jest mój styl nagrywania filmów. Ja osobiście wolę nagrywać tak, że się z wami, że utrzymuję z wami tą rozmowę, że troszkę sobie porozmawiam, podpowiadam, jak coś tam zadajecie pytania. Dlatego, no, tam to średnio wyszło, no po prostu nie można łączyć wyjazdu ze znajomymi z wędkowaniem, bo to nie wyjdzie. Szczególnie jak zamierzacie sobie dziabnąć trochę. No ale powiem wam, że na Mazurach duża różnica, jeżeli chodzi o łowienie. Czekajcie, muszę sobie wziąć jedną rzecz. Na Mazurach jest duża, duża różnica, jeśli chodzi o łowienie. Tutaj, tak jak w Warszawie idziemy na kanałek żerański, to te leszcze, wpadnie 2, 3 leszcze. Tak jak sami mogliście widzieć na filmach, wpadały 2-3 leszcze. Te leszcze były takie, no moim zdaniem, no zacinało się i one nic nie walczyły, tak? A tam na Mazurach było w ten sposób, że zarzucało się, zwijało się tą żyłkę, żeby napiąć ją, żeby po prostu szczytówka była delikatnie zgięta i w momencie zwijania już było od razu puknięcie, było już to branie, tak? To także, że zarzucałeś zwijając i już zacinałeś i miałeś tego leszcza. No zobaczycie odcinek. Tylko że tam też są pokazane same ryby. Za dużo tam nie gadaliśmy. Tam było bardzo dużo ludzi na tym pomoście i bardzo dużo osób tam łowiło na tym pomoście. Oni akurat łowili tam na spławiki. Tam jeden pan bardzo miły, starszy, no tam będę z nim gadał, na filmiku będzie. Uparł się na kukurydzę, łowił na kukurydzę, chcąc złapać krasnopiórę. Nie wiem, czy mu wyszło, jak my siedzieliśmy, to nie. No ale my kilka fajnych leszczy złowiliśmy. No z tego, co ja pamiętam, to mój największy leszcz to 35 cm. No 35 cm, także no fajne. I mówię, no, to było tak, że zarzucałeś ryba, zarzucałeś ryba, zarzucałeś ryba. I można było się tak pobawić, nie? I, no i pouczyć się, poduczyć się też troszkę tego gruntowania. Bo tak powiem wam szczerze, że kiedyś łowiłem na sam spinning, a teraz grunt, no wkręciłem się mocno w te grunty, metody, feedery.
No łapiąc taką rybę sprawi mi większą frajdę, bo tu wiecie, macie możliwość złapania iluś tam rodzajów tych ryb, a tutaj w Polsce wiecie, jak jest z drapieżnikami. Kto łapie drapieżniki, ten wie, że no ciężko jest. Albo trzeba mieć naprawdę takie miejsce, no albo trzeba mieć dużo szczęścia. No bo ja uważam, że no mało jest drapieżników w Polsce. No ale nic, zobaczymy. Może coś tam jeszcze na spinning uda mi się porzucać. Na razie siedzą dwie gruntówki. Ktoś tam chyba jedzie. No i co, czekamy na efekty, zobaczymy, może coś wpadnie. Trzymajcie kciuki. No ja jestem, znaczy już teraz jak jestem na jakimś nowym miejscu, to podchodzę do niego z dystansem, ale no chciałbym być miło zaskoczony łapiąc tu jakiegoś karpia, ogólnie jakąś fajną rybkę na ten gruncik. Lina jakiegoś, u mnie lina na kanale jeszcze nie było. Znaczy złowionego, bo to, że tam zarybianiem, ale złowionego jeszcze nigdy nie było, choć mam fajnego lina złapanego już na swoim koncie. Kto nie widział, niech wpada na grupkę Wędkarza Wędkarskiego, tam jest zdjęcie moje, jak byłem mały i udało mi się złapać. Dzięki pomocy takiego pana, on mi wszystko pokazał, co i jak, i udało się. No, także tak to wygląda. Dobra, jak coś będzie, to się widzimy, nie nudzę dalej. W razie W się włączam. Widzieliście, chciałem wam pokazać samolot i lipa. Siedzę, jakiś pan tam naprzeciwko przyjechał, o. I też łowi na grunt, także coś tu musi być. Zapierniczał po tych dołach. Tak jakby się znał na tej drodze. Jeszcze 5 minut przerzucę zestawiki, może później na spławik się pobawimy coś na spinning. Cześć. Chciałem zdać raporcik. Przed chwilą było branie, nie udało mi się wyciągnąć, ale zaciąłem rybę, trochę ją scholowałem i mi spadła. Jedno, były ogólnie 3 brania, to było jedno. Wcześniejsze było tak, że puknęło tylko 2 razy i już przestało. No i pierwsze było takie, że puknęło coś i ja pociągnąłem i się nie zacięła. Ale powiem wam, że no 3 brania miałem. Na jedną wędkę muszę łowić, bo się średnio przygotowałem. Nie mam dzwoneczków, także myślę, że jakby tutaj, wiecie, no mocniej się przygotować, wziąć całe osprzętowanie, sygnalizatory, dzwoneczki na dwie wędki z normalnymi żyłkami, to myślę, że można byłoby coś wyciągnąć. No jeszcze chwilę posiedzę, ale zaraz będę już wracał. Chwilę jeszcze posiedzę, może uda mi się coś wyciągnąć.
I wam pokazać, co tu pływa, bo są takie ryby, są takie rybki, które pływają sobie przy powierzchni, tak jakby cmokały tą wodę, nie? Mi się to od razu kojarzy z karpiami, bo tak robią u mnie karpie w stawie, jak dostają to żarcie, to też tak wypływają i tak ciumkają sobie. Tak ciumkają sobie to powietrze. No nic, zobaczymy. Ta ryba, którą holowałem teraz, nie była ciężka. Poczułem, jak zaczęła mi drgać wędka, zaciąłem, zacząłem ściągać, czułem, że ona walczy. No i zeskoczyła. Niestety. Na spinning porzucałem, nic nie było, na spławik też połowiłem, nic na spławik. No tutaj przyszedł taki pan i mówił, że tutaj wszystko jest karmione, od zawsze karmił to kukurydzą i grochem. Także myślę, że tutaj białe robaki, no i przede wszystkim kukurydza, nie? Której nie mam. No ale są jakieś brania, zobaczymy, no poczekam jeszcze. Może się uda chociaż tą jedną wyciągnąć rybkę. Nie byłbym zły. Byłbym wręcz zadowolony. No ale nic, czekamy. Tamten pan, który jest obok mnie, też nic dalej nie wyciągnął. Widzę, że on co chwilę coś zwija. Nie wiem, na co on łowi, ale co chwila zwija. No, dobra, trzymajcie kciuki, żeby coś było. Ja też trzymam kciuki. Ale dajcie mi znać na pewno w komentarzu, czy chcielibyście, żebyśmy tu wrócili z Cezikiem i spędzili tu od samego rana do cały dzień po prostu, tak? Żeby po prostu sobie zanęcić na spokojnie, tak? Chciałem zobaczyć, przyjechać dzisiaj, zobaczyć, jak to wygląda, czy w ogóle będzie dało się tutaj dojść. Są miejscówki, ludzie dbają o to. Także nie ma problemu. To dajcie znać mi po prostu w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy tutaj z Cezikiem przyjechali. A jak coś będzie, to ja wam to pokażę. Także do zobaczyska. Dobra, słuchajcie, nie udało się nic złapać. Jeszcze na koniec było branie, ale tylko puknęło, zjadło robaka. Bez dzwonków ciężko się łowi. No ale nic, podobało mi się mimo wszystko. To nie było tak, że nie było brań. Były brania. Także ten filmik wlatuje jako tylko takie pokazanie wam miejsca. Dajcie mi po prostu znać, czy chcecie, żebyśmy tu wrócili. Podobno są karpie, liny, amury, tak jak mówiłem, szczupaki. Po prostu dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy tu z Cezikiem przyjechali po prostu na cały dzień, taka wyprawa całodniowa, znęcenie, dzwonki, wszystko, żeby było fajnie. To my tu przyjedziemy i nagramy. I coś sobie połowimy, mam nadzieję, już wtedy. Także dajcie znać, dzięki, że byliście. Subskrypcję każdy niech zostawia, bo już do 1000 nam niewiele brakuje. Także pamiętaj, zostaw subskrypcję, łapeczka do góry każdy i komentarz każdy. Także no, dzięki, że byliście. Sorry, że nic się udało złapać, no ale tak czasami bywa w wędkarstwie. Trzymajcie się.